Jaki jest najczęstszy błąd liderów w rozmowach z pracownikami? Dlaczego pracownicy zamykają się na rozmowę z tobą? Jednym z największych mitów zarządzania jest przekonanie, że problemy w pracy wynikają z braku motywacji albo złej woli pracowników. Tymczasem badania nad komunikacją w organizacjach pokazują coś dokładnie odwrotnego. W większości przypadków problemy z zaangażowaniem, z odpowiedzialnością, z wykonywaniem ustaleń nie wynikają z postaw pracowników, ale z błędów komunikacyjnych po stronie osób zarządzających. I co ważne, nie są to błędy rażące, agresywne czy nieetyczne. To są błędy dobrych liderów. Najczęstszy błąd liderów w rozmowach z pracownikami polega na tym, że myślą o rozmowie jako o przekazaniu treści, a nie jako o wywołaniu określonego procesu psychologicznego po drugiej stronie. Lider skupia się na tym, co chce powiedzieć, co jest racjonalne, co jest obiektywnie słuszne, a całkowicie pomija pytanie, co ta rozmowa zrobi z tą osobą. Przyjrzyjmy się bardzo typowej sytuacji. Lider mówi:
Chcę zwrócić ci uwagę na pewne rzeczy, bo zależy mi na jakości. Musisz bardziej się pilnować terminów.
z punktu widzenia lidera komunikat jest spokojny, nie ma ataku personalnego, jest jasno sformułowane oczekiwanie. Problem polega na tym, że mózg pracownika nie analizuje tej wypowiedzi logicznie. On reaguje afektywnie. Uruchamiają się mechanizmy zagrożenia obrazu siebie, lęku przed oceną, obniżenia poczucia kompetencji. Efekt? Spadek otwartości, wzrost obronności, pozorna zgoda bez realnej zmiany zachowania. Analiza psychologiczna. Co tu się naprawdę dzieje? Z perspektywy psychologii społecznej i organizacyjnej mamy tu kilka kluczowych zjawisk. Asymetria władzy. W relacji lider-pracownik ta sama wypowiedź nie waży tyle samo. Słowa lidera są automatycznie interpretowane jako ocena, uruchamiają mechanizmy kontroli i podporządkowania, wpływają na poczucie bezpieczeństwa psychologicznego. Fundamentalny błąd atrybucji. Lider widzi problem jako kwestię zachowania pracownika. Pracownik odbiera komunikat jako kwestię swojej wartości. To są dwa różne poziomy psychologiczne. Iluzja jasności komunikatu. Lider zakłada, że skoro coś powiedział jasno, to zostało zrozumiane, zostało przyjęte, zostanie wdrożone. Badania pokazują, że to założenie jest fałszywe. Dlaczego ten błąd jest tak powszechny? Ten błąd popełnia około osiemdziesiąt procent liderów, ponieważ byli szkoleni z zarządzania zadaniami, a nie rozmowami, funkcjonują pod presją czasu i odpowiedzialności, nie mają przestrzeni na refleksję nad procesem komunikacyjnym. Co więcej, organizacje nagradzają szybkość reakcji, a nie jakość rozmowy.
Co działa zamiast? Zmiana paradygmatu. Skuteczna rozmowa lidera nie zaczyna się od komunikatu. Zaczyna się od pytania.
Jaki proces psychologiczny chcę uruchomić u tej osoby?
Dopiero potem pojawia się treść. Dlatego skuteczni liderzy najpierw diagnozują perspektywę pracownika, pracują na znaczeniach, nie na ocenach, oddzielają zachowanie od tożsamości. To nie jest miękka komunikacja. To jest komunikacja precyzyjna psychologicznie. Poprawny przykład komunikatu lidera. Intencja i efekt psychologiczny są spójne. Zamiast
Musisz bardziej pilnować terminów, bo to jest ważne.
lider mówi:
Chciałabym porozmawiać o terminach w ostatnim projekcie. Zanim powiem, jak ja to widzę, zależy mi, żebyś powiedział, co według ciebie było w tym projekcie poprawne, a co chciałbyś skorygować w przyszłości.
dlaczego ten komunikat działa? Bo nie zaczyna się od oceny, oddaje pracownikowi podmiotowość, uruchamia proces myślenia, a nie obrony, pozwala przejść z poziomu kontroli na poziom współodpowiedzialności. Dopiero po takiej rozmowie informacja zwrotna ma szansę stać się zmianą, a nie tylko kolejnym komunikatem traktowania pracownika z góry. Najczęstszy błąd liderów nie polega na tym, że mówią źle. Polega na tym, że nie wiedzą, co ich słowa robią w głowie drugiego człowieka. A w zarządzaniu nie wygrywa ten, kto ma rację, tylko ten, kto potrafi wywołać zmianę zachowania. Jeżeli słuchając tego materiału masz wrażenie, że problem nie leży w braku chęci pracowników, ale w sposobie prowadzenia rozmów i że intuicja w komunikacji często nie wystarcza, to właśnie z tym pracujemy w Centrum Psychologii Stosowanej. Nasze szkolenia nie polegają na uczeniu ładnych sformułowań. Pracujemy nad rozumieniem mechanizmów psychologicznych w relacji władzy, prowadzeniem rozmów trudnych i korygujących, komunikacją, która realnie zmienia zachowanie, a nie tylko brzmi poprawnie. Szkolimy liderów, kadrę zarządzającą, H R, administrację publiczną i zespoły medyczne w oparciu o analizę przypadków, symulacje i pracę na rzeczywistych sytuacjach zawodowych. Jeżeli chcesz rozwijać kompetencje komunikacyjne oparte na psychologii, a nie na hasłach, szczegóły naszych programów znajdziesz na stronie w w w kropka szkolenia c p s kropka p l. Do zobaczenia na sali szkoleniowej.